Chciałem przekazać nagrodę Braveheart, czyli Waleczne Serce, redaktorowi naczelnemu naszego pisma Prawdęmówiąc, Markowi Ciesielczykowi. Polskot, portal działający w Szkocji, przyznał w tym roku tego typu nagrodę premierowi Szkocji Salmondowi oraz właśnie redaktorowi Ciesielczykowi. W uzasadnieniu decyzji o uhonorowaniu redaktora, Prawdęmówiąc, szkocką nagrodą Braveheart czytamy: Redaktor Ciesielczyk jest to człowiek, który walczy na różne sposoby ze zdziczeniem lokalnej polityki. Człowiek, który jest w Polsce prześladowany przez sądy R P za słowo, który podjął walkę z agenturą wśród Polonii. Ja oczywiście dołączam się do życzeń i gratuluję jeszcze.
Dziękuję.